Konwencji wyborczej. Ze mną Krzysztof Bosak. Krzysztof, dziesięć minut pozostało do rozpoczęcia konwencji wyborczej. Jak to wszystko ma wyglądać?
Dzień dobry, Michale, dzień dobry Państwu. No, przygotowania są jakby ostatnie minuty. Sala się, jak widać, wypełnia. Wszystko jest przygotowane, planujemy dużo przemówień, będzie przedstawiony program Piątka Konfederacji z pięcioma głównymi punktami, będą przedstawione różne grupy, które popierają Konfederację. Przez tą scenę przejdą te wszystkie grupy, przejdą liderzy, przejdzie czterdzieści jeden liderów list, których będziemy przedstawiać, także przed nami myślę, że półtorej godziny do dwóch emocjonującego programu. Później też chcemy jeszcze poprowadzić rozmowy z internautami, którzy nie są z nami osobiście. No i to jest duże wydarzenie, najważniejsze na razie wydarzenie w naszej kampanii wyborczej. Cieszymy się, że media niezależne, takie jak Media Narodowe czy Telewizja w Realu są z nami, dlatego że tu obok siebie właśnie miałem dyskusję z panami z kamerą T V P. No wiadomo, przyjdą z kamerą, coś tutaj pokręcą, natomiast oczywiście nie pokażą nas albo wcale, albo w dobrym świetle. Tak to niestety wyglądają, wyglądają te realia kampanii. Jest to totalnie niesprawiedliwe traktowanie i nie chodzi o to, że się skarżymy, po prostu musimy wiedzieć, w jakich realiach prowadzimy tą kampanię. Wszystkie możliwe utrudnienia, zarówno proceduralne, jak i medialne, jak i nawet prawne zostały nam stworzone. Mimo to walczymy, jesteśmy dobrej myśli. Widziałem dzisiaj zestawienie wszystkich sondaży publikowanych od początku sierpnia. Oczywiście nie ma co się sondażami za mocno sugerować, natomiast one wszystkie były w przedziale cztery, pięć, sześć procent, co oznacza, że Konfederacja ma bardzo realne szanse na to, żeby wejść do parlamentu. Ja wierzę, że to nastąpi i będziemy reprezentować idee konserwatywne, narodowe, wolnościowe i katolickie w Sejmie, w debacie parlamentarnej, tak jak to powinno być, na równych prawach, bez takich cyrków, jak były w ostatniej kadencji, że marszałek Sejmu zabraniał sali, zabierał klucze, trzymał kogoś na recepcji, nie wpuszczał do Sejmu. Upokarzające traktowanie ze strony tych, którzy w tej chwili sprawują władzę w Polsce. Myślę, że w następnej kadencji jest czas, żebyśmy na to zareagowali i też na to nie pozwolili.
No właśnie, mówisz o tych mediach, które się dzisiaj pojawiły, akurat telewizja publiczna. Ja jadąc tutaj na konwencję usłyszałem w jednej z rozgłośni radiowych o konwencji Prawa i Sprawiedliwości, o konwencji Lewicy. Oczywiście Konfederacja po raz kolejny pominięta. Czy wy zamierzacie podjąć jakieś kroki, by zatrzymać to szaleństwo i domagać się jednak tego prawa do pokazywania Konfederacji?
Ja powiem szczerze, na gruncie prawnym nie ma żadnej metody, żeby wyegzekwować mówienie o kimś, kiedy media o kimś nie mówią. Jeżeli by o nas nakłamali, możemy iść do sądu i się procesować o znieważenie czy zniesławienie albo w trybie wyborczym. Jeżeli po prostu o nas milczą, w obecnym systemie prawnym nie możemy zrobić nic. Teoretycznie, zgodnie z ustawą, media publiczne powinny reprezentować wszystkie opcje. W praktyce nie ma szczegółowych przepisów w ustawie, które by to precyzowały, co to znaczy. Więc telewizja publiczna, Jacek Kurski, były polityk PiSu i inni, którzy za to wszystko odpowiadają, kierują się taką wykładnią, że zaspokojeniem tego publicznego charakteru misji mediów publicznych jest wyemitowanie bezpłatnych bloków wyborczych, a poza tym mogą po prostu albo nas kłamać, albo źle przedstawiać, albo nie mówić nic i uważają, że to jest zgodne z prawem.
Krzysztof, co dzisiaj najważniejszego podczas tej konwencji wyborczej usłyszą Polacy?
No myślę, że te nasze pięć punktów, które mamy przygotowane, nie wyświetlają się one, więc nie chcę ich jeszcze zdradzać, żeby był element niespodzianki. Natomiast to są punkty, powiedziałbym, nie wyłącznie oczywiste. Może zdradzę, o czym ja będę mówił. Ja mam punkt zdrowe życie. Będę mówił między innymi o ochronie przyrody, o ochronie zdrowia. W pewien sposób też chcemy się odnieść do tematu ekologii, tak mocno nagłośnionego w wyniku awarii przedsiębiorstwa oczyszczania ścieków i tego kolektora ściekowego w Warszawie. Ten temat wyszedł na plan pierwszy. Mieliśmy też dopiero co tutaj strajk młodzieży. Dzisiaj to komentowałem nawet, e, związany z emisją zanieczyszczeń do atmosfery. Chcemy się do tego odnieść, to będzie punkt, o którym ja powiem. Natomiast oczywiście inni liderzy będą skupieni na innych punktach. Myślę, że będzie dużo dobrego materiału, z którym będziemy mogli robić te e, ostatnie trzy tygodnie kampanii wyborczej.
A jeśli chodzi o twoją kampanię lokalną, województwo, okręg świętokrzyski, czym Krzysztof Bosak jako poseł zajmie się w pierwszej kolejności?
Od razu po tej konwencji, po weekendzie ruszamy ze spotkaniami, będziemy się spotykać w miastach powiatowych, starać się objechać całe województwo, być na ulicy z materiałami. Dzisiaj moi przyjaciele, działacze z województwa świętokrzyskiego wyjeżdżają stąd z materiałami wyborczymi, które już są wydrukowane, czekały tutaj i będziemy agitować na ulicach i Kielc i innych miast, no i przekonywać do siebie. Wiemy, że jest dużo głosów ze strony internautów, że za mało nas widać, staramy się to nadrobić. Chcę zwrócić uwagę na gigantyczną dysproporcję finansową między partiami subwencjonowanymi z budżetu, a naszymi komitetami. To jest więcej niż jeden do tysiąca różnica. Na każdy tysiąc złotych czy więcej, które przypada na PiS czy Platformę, my mamy około złotówki. Za to się nie da wykupić płatnych nośników reklamowych, za to się nie da opłacić płatnych ekip plakatowych, tak jak mają duże komitety wyborcze. Nie bądźcie Państwo naiwni, to nie jest tak, że to wszystko ludzie sami wywieszają, to są ludzie, którzy przy tym pracują i, i, i my dopiero jesteśmy w trakcie budowania tego potencjału. Jeżeli zdobędziemy, a wszystko na to wskazuje, subwencje, jeżeli wejdziemy do Sejmu, a wszystko na to wskazuje, że jest na to szansa, to przez cztery lata będziemy budować ten potencjał, żeby zmniejszyć tą dysproporcję między nami a PiS-em, ale to jest ciężka, ciężka praca, którą trzeba wykonywać przez wiele lat. Ja o tym wiem, bo pamiętam jeszcze czasy Ligi Polskich Rodzin, kiedy również byliśmy potężną partią polityczną, kiedy wygraliśmy z PiS-em w eurowyborach w dwa tysiące czwartym roku. Natomiast, no jak widać, polityka jest zmienna. Po tych latach triumfu PiS przejął całkowitą dominację na prawicy. Przed nami jest wyzwanie, żeby ludzie ideowej prawicy odzyskali rzeczywiście dla prawdziwie ideowych liderów prawicowych, a nie jakichś przefarbowanych z dawnego Porozumienia Centrum, czy nawet jakichś takich lewicujących socjalistów, odzyskali elektorat narodowy, katolicki, konserwatywny, wolnościowy, żeby skończyło się to wybieranie mniejszego zła i żeby można było wybierać większe dobro.
Krzysztof, w roku dwa tysiące piątym, kiedy ty sprawowałeś mandat poselski, byłeś młodą osobą. Dzisiaj na listach Konfederacji bardzo dużo młodych ludzi. Czy gotowi są na to, by wejść w świat tej dużej, wielkiej polityki?
Wszystko zależy od człowieka, natomiast zwracam uwagę, że um, ci, którzy mają największe szanse wejść, czyli liderzy list, to nie jest e, polityczna młodzieżówka, to są często ludzie doświadczeni życiowo, na przykład z Ruchu Narodowego, jest co najmniej kilku przedsiębiorców na pierwszych miejscach, Jurek Janowska ze Śląska, e, przepraszam bardzo, z Zagłębia, e, z Sosnowca, e, Krystian Kamiński z województwa lubuskiego, Tomek Buczek na listach, no dalsze miejsce niż pierwsze, ale również nasz lider.
Zapraszam tutaj wszystkich, wszystkie osoby, które gdzieś tam jeszcze się kręcą. Musimy wypełniać przestrzeń wokół sceny. Ja będę oczywiście od czasu do czasu mówił, że ktoś tu wejść niestety nie może, ale zachęcam tutaj do, do podchodzenia.
To są przedsiębiorcy, to są ludzie, którzy prowadzą firmy.
Na scenę wchodzą tylko jedynki, więc wszyscy pozostali kandydaci pytający o to, czy będą wchodzili na scenę, uprzejmie informuję, nie.
Piotr Lisiecki, nasz kandydat z Warmii i Mazur. Oczywiście kandydaci z partii Korwin, czy od Grzegorza Brauna. To są w większości ludzie w średnim wieku. Najmłodszy nasz kandydat, dwudziestokilkuletni, jest z Nowego Sącza, jeśli się w tej chwili nie mylę.
I proszę, jeżeli chcą oczywiście, możemy tutaj gdzieś bliżej sceny ponegocjować ustawienie.
Andrzej Skupień. No i również on jest starszy niż wtedy, kiedy ja byłem najmłodszym posłem.
Zapraszam bardzo serdecznie do wypełniania tutaj tych miejsc.
Także nie ulegajmy temu stereotypowi wygodnemu dla naszych przeciwników, że Ruch Narodowy, że partia Korwin to głównie młodzież. Oczywiście mamy mnóstwo sympatyków wśród młodzieży, natomiast mamy bardzo, bardzo wielu kandydatów w wieku lat trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu i sześćdziesięciu. Tacy ludzie są na naszych listach doświadczeni życiowo, przygotowani. Uważam, że absolutnie nie gorzej po, po, poradzą sobie z pełnieniem mandatów posła niż osoby popularne, ale kompletnie niezorientowane w polityce, takie jak jedna z kandydatek Prawa i Sprawiedliwości, która ostatnio przepytana w jednej z rozgłośni radiowych, okazało się, że kompletnie nie wie ani ile Sejm ma posłów, ani ilu senatorów jest, ani ile trzeba mieć lat, żeby kandydować na prezydenta. Absolutnie podstawowych informacji kobieta nie ma i ma szansę wejść, bo ma rozpoznawalne nazwisko, jest chyba tam ze świata aktorskiego czy coś w tym rodzaju. No i kto wie, czy nie będzie posłem następnej kadencji. W tym samym czasie te rozgłośnie radiowe, które zapraszają takich kandydatów PiSu z dalszych miejsc, żeby ich skompromitować, nie pokazują wartościowych, nie zapraszają na wywiady wartościowych kandydatów z list Konfederacji, którzy od lat interesują się polityką, są w niej dobrze zorientowani.
Wszystkie jedynki, wszystkie osoby, które przemawiają oraz grupy, muszą
Czemu to służy? Każdy niech wyciąga wnioski sam.
Krzysztof, wydaje mi się, że jesteś wzywany jako lider listy w swoim okręgu, więc dziękuję tobie za rozmowę.
wycofać się aż do podestu, aż do podestu z kamerami z tyłu. Czyli jeżeli tutaj panowie wchodzą, to do tyłu zapraszam, a
Krzysztof Bosak, drodzy Państwo.